Patronowie wspaniali, święty Rafał Kalinowski, święty brat Albert. Więc do tych wspaniałych wstawienników polskich świętych dołącza jeszcze święty Stanisław Papczyński.
Ja pragnę zapewnić księdza Wojciecha, ojca Wojciecha, daj Boże, żeby oni się wreszcie przebrali, tak jak pierwotnie to było u Marianów, na biało, nie na czarno. Czarne charaktery to my. Co u Marianie absolutnie białe charaktery. Natomiast zapewniam, że i doborowe towarzystwo trafiają relikwie i to zresztą widać, już nie tylko o Rafała i Alberta chodzi, ale o, o, tych, o ten żywy Kościół. Jak również zdajemy sobie sprawę z tego, kogo zabieramy u nas do, do, na Dolny Marymont. Mam nadzieję, że Stanisław Papczyński nie będzie tam bezrobotny. Niech nam Bóg błogosławi. Tak się stało, że do końca wyczerpaliśmy godzinę łaski. Przypomnę, że właśnie w tym czasie dzięki obecności, dzięki pokładania nadziei razem z Najświętszą Maryją Panną, niepokalanie poczętą w Bogu w Trójcy Świętej jedynym. Ludzie doświadczają łaski nawrócenia i uzdrowienia duszy i ciała. I niech to uzdrowienie duszy i ciała również będzie naszym udziałem, żeby Pan Bóg miał z nas codzienny pożytek. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
Weź w swą opiekę nasz Kościół Święty.